Teraz zaprezentujemy Wam świat zwierząt. Wprowadzeniem do niego będzie wszystkim na pewno znany wielbiciel miodu Kubuś Puchatek. Kubuś Puchatek usiłował zdobyć miód, oszukując pszczoły. Nie udało mu się to, ale on zbytnio się tym nie przejął i miał następne przygody w książeczce Kubuś Puchatek oraz Chatka Puchatka. Polecam do czytania latem szczególnie. Czasami latem pogoda nie jest najlepsza, nie można wyjść z domu, pada deszcz, nudzimy się, a chcielibyśmy czymś się zająć. Proponuję grę Zwierzaki Bystrzaki. To jest nie tylko trening spostrzegawczości, ale także forma edukacji. Można się wiele dowiedzieć o różnych zwierzętach, można poznać ich nazwy. Są tutaj, jak widać, zwierzęta egzotyczne, ale nie tylko. Jest to świetna zabawa dla całej rodziny. Jeżeli ktoś lubi tego typu zajęcia, to zachęcamy. Można wypożyczyć tę grę. Chciałabym opowiedzieć o tym, jak można poznać życie zwierząt. Mamy całą kolekcję książek, które pomogą nam w zrozumieniu tego świata. Świat zwierząt, wiadomo, jest bardzo zróżnicowany. Od najmniejszych do największych. Mamy tutaj kolekcję. Kolekcja na przykład Tajemnica, Tajemnice zwierząt. Gdybyśmy się chcieli dowiedzieć o rzadkich ptakach, które mieszkają w Polsce, to ta książeczka na pewno nam w tym pomoże. Są tutaj przepiękne ilustracje i z zaznaczonymi punktami, gdzie takie ptaki można spotkać, gdzie można je zaobserwować. Możemy też zapoznać się z życiem ptaków ogólnie, nie tylko w Polsce, ale na świecie. Jeszcze mam jedną książkę. Wielka Księga Ptaków. Wielka Księga Ptaków, która zawiera również informacje dotyczące naszych ptasich tutaj o, przyjaciół. Mamy też bardzo rzadkie zwierzęta, tak zwane torbacze. Torbacze żyją głównie w Australii i ta książeczka jest głównie o zwierzętach, które tam właśnie mieszkają. Bardzo dużo ciekawych informacji związanych właśnie z funkcjonowaniem tych zwierząt.
Tu była mowa w tych książkach głównie o zwierzętach, które żyją na wolności. Ale na pewno wiecie, że mamy też zwierzęta, które żyją bardzo blisko nas, które są naszymi, można powiedzieć, że nawet domownikami. I tutaj właśnie w tej wielkiej księdze ssaków możemy znaleźć już nie tylko historię o zwierzętach, które żyją na wolności, ale też takie, które żyją razem też z nami. Tutaj akurat są dosyć rzadkie. Można też się nauczyć, jakie są tropy. Jeżeli jesteśmy w lesie, to można spojrzeć na tropy i postarać się zgadywać, jakie zwierzę właśnie tędy przeszło. Oprócz zwierząt, które mieszkają z nami i które są naszymi przyjaciółmi, to są też zwierzęta, które nam pomagają. Te zwierzęta, które nam pomagają, to są zwierzęta, które żyją głównie na wsi. To są zwierzęta wiejskie, gospodarstwo i zwierzęta. Można się dowiedzieć, co takie zwierzęta robią w gospodarstwie. Jeżeli nikt nigdy nie był na wsi, to tutaj dowie się właśnie wielu ciekawych, interesujących rzeczy, co można pozyskać od zwierząt żyjących w gospodarstwie. Na przykład od owcy pozyskujemy wełnę. Chciałabym Wam opowiedzieć teraz o zwierzętach, które mieszkają z nami, czyli psy i koty. Tutaj jest piękna książka o kotach. Polecam ją, jeżeli ktoś jest zainteresowany historią kotów, ich życiem, ich sposobem na to, jak żyć z człowiekiem, o kotach dzikich, o kotach udomowionych. Bardzo dużo ciekawych opowieści. A tu taki żart, żart właściwie. To jest książeczka pani Ursuliny Gwynn o kotolotkach. Wszyscy wiemy, że no nie istnieją <laughs> kotolotki, nie ma takich zwierząt, ale w świecie fantastycznym wszystko jest możliwe. Taka seria jest książeczek o kotolotkach. To są fantastyczne zwierzątka, to są kotki, które mają skrzydła. No nie spotkamy nigdzie kotów, które mają skrzydła, a tutaj w tej książeczce to są ich przygody. Bardzo ciekawie napisana książeczka. O, tutaj kotki, proszę bardzo. Mamy też z serii Zosia i jej zoo. Też bardzo ciekawe książeczki. To już jest o zwierzątkach, które przeżywają przygody i są przyjaciółmi człowieka. Tutaj jest jeszcze o kotku.
To jest klinika pod Boliłapką. Tutaj są historie związane z ratowaniem zwierząt. Również bardzo ciekawe, no bardzo dobrze też się to czyta. Jeżeli ktoś lubi konie, jest cała seria Magiczny konik, Magiczny kotek, Magiczny piesek. Też polecam. Bardzo dużo ciekawych opowieści o przyjaźni dzieci i koni. Oprócz książek mamy też audiobooki, czyli książki do słuchania. To jest jedna z płyt seria Winston, Kot Winston, czyli Mruczący Agent. Jeżeli już przeczytamy, a chcielibyśmy posłuchać, to zachęcam do posłuchania też opowieści o kocich detektywach. Oprócz tego jeszcze też mamy Szkołę Magicznych Zwierząt, mamy też przygody Euzebiusza. Oprócz książek, audiobooków są też czasopisma. Może tutaj National, National Geographic wydaje, wydaje też czasopismo specjalnie dla dzieci. Bardzo ciekawe są tutaj poruszane tematy związane z życiem zwierząt, ich ochroną. Są też quizy, zabawy. Naprawdę bardzo ciekawe wydawnictwo. Polecam jeszcze quiz dla zainteresowanych światem zwierzęcym, dla tych wszystkich, którzy poszukują odpowiedzi na różne nurtujące ich pytania. Mamy tutaj sto osiemdziesiąt pytań i odpowiedzi związanych właśnie ze światem zwierząt. Można sobie przeglądać, a można też w gronie koleżanek, kolegów zadawać pytania, sprawdzać swoją wiedzę, dowiedzieć się czegoś interesującego na temat zwierząt. Jest czas wakacji, wiele osób wyjeżdża, ale nie wszyscy mogą. Część z nas na pewno zostanie w domu, ale to wcale nie znaczy, że nie może odbywać jakichś podróży. Świat praktycznie jest dla nas na wyciągnięcie ręki. Proponuję taką zabawę, układankę, gdzie poznajemy morza. Wiadomo, że na świecie mamy wiele mórz, oceany. Chcemy je poznać, nie zawsze możemy to zrobić na miejscu. Mamy piękne układanki. Proszę bardzo.
I spróbujemy. I gotowe. Ta układanka akurat pokazuje nam zwierzęta, które żyją w morzach głównie, ale nie tylko. Kilka jest takich znaczków, które przykładamy w miejscu, gdzie występują właśnie takie zwierzęta. Szukamy sobie na kontynentach cieni zwierząt. Dopasowujemy. O, proszę bardzo, tutaj jest słoń. Pingwin. Gdzie też może być pingwin? Czy znajdziemy dla niego miejsce? No właśnie, bardzo trudno, ale jednak się udało. Na Antarktydzie. Proszę bardzo. I w ten sposób możemy się bawić, szukać sobie miejsca dla naszych zwierząt. Bardzo polecam. Ostatnio wyszła książka Podwodny świat, opowieść o panu, który badał głębiny morskie. Jest to taka książka bardzo odpowiednia dla dzieci. Opowieść o Jacques Cousteau. Na pewno słyszeliście, być może ktoś oglądał filmy, które on wyprodukował. Zajmował się głównie, proszę bardzo, już widzimy, czym się zajmował. Zajmował się życiem podwodnym i tak jak sama nazwa mówi, podwodny świat. Bardzo pięknie wydana książka, przybliżająca właśnie ten świat jego. To jest historia od czasów, gdy był chłopcem, aż do momentu, kiedy odkrywał najbardziej odległe rejony świata. Na zakończenie naszej prezentacji chciałabym zaproponować wykonanie akwarium. Nie zawsze możemy mieć prawdziwe akwarium w domu. Możemy spróbować wykonać samodzielnie swoje własne akwarium, użyć wyobraźni i tych wszystkich materiałów, które mamy, jakichś ma, możemy mieć pamiątki z wakacji, muszelki, spójrzcie, tutaj nawet są wklejone. Rybkę można wymieniać, może być jedna rybka, może być kilka rybek, mogą być mniejsze, większe, to już zależy od wyobraźni właściciela akwarium.
I nasze akwarium gotowe.